Cześć, nazywam się Mariusz Machnik, jestem z firmy RUBI Polska. Jestem tutaj dzisiaj w firmie RUBI, w miejscowości RUBI z Eliotem.
Cześć.
Bardzo ładnie mówi po polsku. Cześć jeszcze raz. Będziemy Wam dzisiaj pokazywać jedną z naszych nowości. Jest to nowy system SLIM CUTTER PLUS G2. Chcielibyśmy Wam teraz zaprezentować po kolei elementy składowe tego systemu, także rozpakujemy je. Zwróćcie uwagę, że przyniosłem to niosąc wszystko w jednym ręku, tak więc paczki można, torby można połączyć do transportu, natomiast teraz je rozłączymy i będziemy rozpakowywać. Ok, rozpakujmy obie torby i zobaczmy, jakie skarby w sobie skrywają. Tak jak widzicie, system jest zbudowany z trzech prowadnic i tutaj zmieniliśmy długości. Najkrótsza prowadnica ma 65 cm, a te dwie dłuższe mają po 155. Tak więc wygodne jest połączenie tych dwóch na przykład w jedną długość pod płytki 280 lub zastosowanie jednej pod cięcia poprzeczne lub pod płytki 120 i oczywiście ta przedłużka dodatkowo czy dołączona do jednej, czy dołączona do dwóch tworzy cały system. Kolejne elementy to oczywiście przyssawki mocujące, znany nam już z wcześniejszego modelu łamacz, wózek, który troszkę zmienił kształt, posiada nowe rolki, system dociskowy oraz oczywiście znane nam kółko 22 mm Extreme i dwa elementy dystansowe, o których opowiem wkrótce. Ok, więc teraz w ramach współpracy międzynarodowej połączymy sobie elementy zestawu i pokażemy podstawowe cięcie przy użyciu Slim Cuttera Plus G2. Wyjaśnię Wam teraz, o co chodzi z tymi czerwonymi nakładkami. Zrobię nacięcie próbne na płytce i widać, że czerwona nakładka, którą zakładamy na profil, pokrywa się idealnie z linią cięcia. Tak więc jeżeli macie zaznaczony ślad ołówka na płytce, przesuniemy prowadnicę do tego śladu, ustawimy dokładnie nakładkę z drugiej strony. Elliot, can you help me with the other one? I w ten sposób mamy pewność, że płytka będzie przycięta dokładnie w zaplanowanym miejscu.
Po skończonym cięciu, zanim przejdziemy do łamania, chciałbym zwrócić uwagę na kształt profilu oraz na wózek, który tutaj w tym systemie, po pierwsze zacznijmy od wózka, pracuje z takim elementem dociskowym i dzięki temu możemy przejechać kółkiem tnącym nad zaznaczoną linią cięcia czy nad planowaną linią cięcia bez nacinania materiału. A druga sprawa to jest właśnie, tak jak wspomniałem, kształt tej prowadnicy, który uniemożliwia nam wyrwanie wózka do góry. Tak więc tutaj mamy bardzo pewne prowadzenie wózka po prowadnicy. Ok, to była krótka prezentacja Slim Cuttera Plus G2. Dziękujemy za uwagę, zapraszamy Was na nasze socjale, żeby śledzić więcej materiałów wideo. To tyle. Cześć!
Dziękuję, cześć.